Górnośląskie Towarzystwo Charytatywne w Katowicach organizuje już po raz trzydziesty drugi Wigilię i Święta Bożego Narodzenia dla osób bezdomnych, takich, które żyją w skrajnej biedzie, są wykluczone społecznie i nie mają wsparcia ze strony rodziny i przyjaciół. Wolontariusze planują przygotować siedem i pół tysiąca świątecznych dań, które otrzymają bezdomni. G T H potrzebuje jednak wsparcia.
Chętnie przyjmiemy e, wszelkie produkty spożywcze, które, no, które osoby chętne będą chciały nam dostarczyć. To mogą być ciasta, to mogą być produkty takie sypkie jak kasze, ryże, makarony. No wszystko to, co my będziemy mogli przetworzyć później lub przekazać po prostu osobom potrzebującym.
Posiłki świąteczne będą wydawane codziennie bez przerwy przez osiem godzin od dwudziestego czwartego grudnia do dziewiątego stycznia. trzydzieści osób jednocześnie będzie mogło spożywać jedzenie w centrum socjalnym przy ulicy Jagiellońskiej. Bezdomni będą je także mogli brać na wynos.